Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też na kadzidło Panu nadzieję, że Go będzie widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Krakowie pięknie dziękuję Karpackiemu Oddziałowi Straży Granicznej w Nowym Sączu za to wyróżnienie i nominowanie do wsparcia Hospicjum Świętego Łazarza w Krakowie. Po to, aby ta dobra nowina jeszcze dalej docierała i przynosiła radość i pomoc potrzebującym, prosimy o przyjęcie nominacji Uniwersytet Rolniczy imieniem Hugona Kołłątaja w Krakowie oraz Oddział Okręgowy Narodowego Banku Polskiego w Krakowie. Dziękuję. Darz bór.
Darz bór!